Jesteśmy dzisiaj w ogrodach Kapias. Tutaj możecie sobie pochodzić, pospacerować. Myślę, że to jest fajna opcja na no, taki spacerek jakiś lekki, tak sobie pooglądać i tak dalej. My zabraliśmy moich rodziców z okazji Dnia Mamy, więc sobie tutaj posiedzieliśmy, pochodziliśmy i zjedliśmy obiad.
Niby jest niedziela, a dzień zaczynamy w biurze, znaczy ja zaczynam, bo chcę nagrać vlogaska dzisiaj dla was, a żeby go nagrać, to potrzebuję kamery, a żeby mieć kamerę, to muszę po nią przyjść do biura, gdyż tu jest. Mądre to jest? Nie wiem, czy to mądre, ale ma sens. Jedziemy dzisiaj w fajne miejsce, tak by the way. Jak co jakiś czas myślę, że będziemy wam pokazywać takie miejscówki, wiecie, rozumiecie? Jakieś takie fajne. Na Śląsku do odwiedzenia, może nieoczywiste, może ten. Byście przyjechali, żebyście wiedzieli, gdzie macie iść. No, to ja cisnę dalej, bo całą ekipę trzeba zebrać, a mnie nie widać teraz nic. Z biurka podjechałem pod dom i teraz czekam oczywiście na ekipę i ekipa się spóźnia. Bierzemy mamę Soni, tatę Soni i Sonię i będziemy cisnąć. Tylko no, jeszcze poczekam chyba. Księżniczki i księciunia.
Nieprawda.
Znaleźliśmy na miejsce. Jeżeli tu przyjeżdżacie, to od poniedziałku do soboty macie tutaj otwarte od godziny 8 do 17, ale w niedzielę, my jesteśmy w niedzielę, jest to otwarte dopiero od godziny 11. No i jest tutaj, jeżeli chcecie zaparkować, to nie ma problemu, jest tu jakiś taki parking przy tym całym ogrodzie, ale on jest malutki, więc raczej wam się tam nie uda. Ale w okolicy, jak to zwykle przy takich miejscach, ludzie mają swoje place, gdzie tam za 15 zł możecie na cały dzień zaparkować i też nie ma problemu.
O, idziemy do labiryntu.
Labiryntu? O, do labiryntu idziemy. Idziemy do labiryntu. Jak nie wrócę i nie będzie tego vloga, to znaczy, że nie wyszliśmy.
Ogrody Kapias powstały w 1978 roku w Goczałkowicach-Zdroju dzięki panu Bronisławowi Kapias, który postanowił podzielić się swoją pasją z innymi. Sukcesywnie powiększane dziś stanowią ogromny teren, który zwiedzający mogą zobaczyć całkowicie za darmo. W 2018 roku na powierzchni 4 hektarów w sąsiedztwie starych ogrodów zaczęła powstawać ich nowa część. I można powiedzieć, że dobrze się stało, bo już rok później przez Goczałkowice przeszła ogromna nawałnica, która kompletnie zniszczyła stare ogrody, zostawiając zwiedzającym właśnie te nowo wybudowane.
Mam buty.
Ile tutaj jechaliśmy?
Jechaliśmy tutaj od nas z Katowic 35 minut. Około 40 km, 37 km, 40 parę minut jechaliśmy chyba tutaj. Łatwo, bardzo łatwa droga, prosto, nie idzie się zgubić, łatwiutko.
Nie widzisz mnie, jestem taki szybki, że mnie nie widzisz. Nie widzisz mnie, jestem szybki jak błyskawica. Wszystkie te ogrody, które tutaj są, są podzielone jakby tematami, regionami, czyli na przykład teraz jesteśmy w włoskim patio, byliśmy w japońskim ogrodzie, angielskim, więc tutaj wszyscy mają
Wcześniej byliśmy w japońskim. Padre, jakie będzie jeszcze?
Wiejskie.
wiejskie, dokładnie, więc
Wiejskie jeszcze będzie.
Wiejska chata.
jakby są tematyczne miejscówki i fajnie jest to podzielone, ładnie widać, że się faktycznie odróżniają i widać faktycznie ten klimat tego danego miejsca, w którym się jest.
Wiejska chata. Tak jest. Tu ładnie jest. Tu mi się najbardziej podoba na razie.
Na końcu jest restauracja.
Czyli jedzenie.
Na końcu jest ogród restauracyjny. <laughs>
<laughs> Smacznego. Smacznego. Przetestujmy, Radosław. Sprawdzimy? O, jakie mięciutkie. Ziemniaczki w pyteczkę, ale mój chłopak robi lepsze. Kurczaczek. Bardzo dobre. Skóreczka dobra, ale ojciec robi lepszy. Suróweczka też bardzo dobra, ale mamusia jednak robi lepsze. <laughs>
Dzięki za oglądanie tego filmu. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście już w ogrodach Kapias, a jeżeli nie i może znajdziecie jakąś inną miejscówkę na Śląsku, która jest taka nieoczywista i można warto zwiedzić. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym vlogu.
Pa. Jak tam mężczyźni?
A, to no.
Padre i Radosław?
Co?
<laughs> To.
Co tam?
Jak tam? Wam się podoba?
Ja będzie.
<laughs>
Urokliwie.